Możliwość wykonywania operacji BSP zależy od miejsca, w którym się znajdujemy i obowiązujących tam stref geograficznych oraz od wybranych przez nas parametrów check-in. Za pomocą przycisku funkcyjnego, a następnie ustawień suwaków, mamy możliwość wyboru parametrów, na podstawie których będziemy przeprowadzać lot. Należy tutaj wprowadzić informacje dotyczące lotu, takie jak masa BSP, kategoria lotu, podkategoria lotu, górna wysokość, promień obszaru lotu, czas rozpoczęcia lotu oraz ile czasu będzie trwał lot. Raz zapisane dane będą obowiązywać nawet po wyłączeniu aplikacji. Jak parametry wpływają na możliwość lotu? Dla przykładu, znajdując się w żółtym RPA na wysokości 30 metrów AGL, mamy możliwość wykonania check-inu bez restrykcji. Jednak po ustawieniu wysokości lotu na 100 metrów AGL, indykator zmienia się na kolor czerwony, zakazujący lotu. Aplikacja daje także możliwość wygodnego przejścia do parametrów w widoku tworzenia check-in przez kliknięcie na dowolną wartość. Bezpiecznego latania!